Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku drugiego sezonu Puszczą Niepołomice. Dzisiejszy odcinek skupi się w 100% na okienku transferowym oraz na takim typowym zarządzaniu spotkaniem, zarządzaniu drużyną, przepraszam. Zapraszam do oglądania. Spójrzcie sobie przede wszystkim na to. Dostaliśmy budżet transferowy w ilości 3 900 000. <clears throat> Tutaj zdecydowanie pomogło nam to, iż pomiędzy odcinkami ja sobie ściągnąłem kilku zawodników <clears throat> ze szkółki juniorów, którzy, wiecie, mieli tam po 50 overalla, ocena maksymalna, którą mogli osiągnąć, to było 62-63 i posprzedawałem ich po prostu od razu, żeby troszeczkę sobie tych pieniędzy zarobić i w związku z tym mamy, tak jak mówiłem, aż 4 miliony, także jest to naprawdę dużo kaski. W związku z tym ja sobie też tutaj pozwoliłem pozmieniać delikatnie naszą taktykę. Jak możecie zauważyć, będziemy grali tutaj <clears throat> od tej pory 4-3-3-3. Kracion w tym momencie tutaj został wpuszczony ze względu na to, że ja w to miejsce chcę wrzucić jednego z moich ulubionych piłkarzy z Ekstraklasy. Co prawda nie jest to Polak, natomiast jak spojrzycie sobie na naszą drużynę, to w zasadzie piłkarzy z zagranicy będzie tylko trzech. Myślę, że możecie domyślić, kto to jest. <clears throat> A jest to... Tak jest, Daisuke Yokota. Jego postaramy się zakontraktować w pierwszej kolejności. Ja zaproponuję Górnikowi 2 miliony, bo za tyle przeszedł z Gentu. No mogłem widać zaproponować mniej. Natomiast bardzo mi zależy na tym, żeby ten piłkarz przeszedł do naszej drużyny. Dajemy mu kluczowego zawodnika. Akceptujemy długość kontraktu jako 3 lata. W zasadzie zgadzamy się na wszystkie jego zachcianki. <clears throat> Damy mu 3000 euro miesięcznie. Daisuke zgadza się, no i dzięki temu zakontraktujemy jednego z bardziej utalentowanych piłkarzy w Ekstraklasie. Bardzo fajnie, bardzo elegancko. No, okej, można było go wyciągnąć za troszkę więcej, mniej, natomiast widać, że to też na pewno była dobra decyzja. Yokota w tym miejscu ma -1, ok, no ale myślę, że to jest tylko kwestia czasu. <clears throat> Spójrzmy. No, myślę, że możemy to tak zostawić, jak jest w tym momencie. Czyli Yokota pójdzie na tego środkowego pomocnika ofensywnego. Bardzo wąską kadrę mamy, tym bardziej, że ja Stronatiego też bardzo chcę się pozbyć. I piechoty, także będziemy musieli jeszcze kilka transferów tutaj pociągnąć.
Spójrzmy jeszcze na tą drużynę. Ok, mamy bramkarza, mamy środkowego obrońcę, mamy środkowego pomocnika defensywnego, za tych, któregoś za tych. Mamy skrzydłowego, mamy napastnika, no ale raczej chciałbym się go pozbyć, czyli w zasadzie tak, brakuje nam bocznego obrońcy i jakiegoś ofensywnego. Bocznego i ofensywnego obrońcy, w porządku. Przede wszystkim chciałbym, w związku z tym, że ile my tam jeszcze mamy kasy? Mamy jeszcze 2 miliony. Ok, czyli tak, wychodzimy do sztabu szkółki juniorów. O, myślę, że to jest dobry, dobry wybór. <clears throat> Ja myślę, że spróbujemy sobie tutaj wyciągnąć jakiegoś prawego obrońcę Polski, a drugi pik to będzie Czech, który będzie znowu prawym obrońcą. Lewym? Lewym, tak. Ok, rozdysponowaliśmy naszych skautów, więc tak naprawdę w tym momencie pozostaje nam tak, ustawienie planów treningowych. Kevin Komar, zmiana planu treningowego. Wróblewski dostanie tutaj ten plan, ty nas nie interesujesz. Ok, myślę, że zwiększymy słabszą nogę Marcelowi. Skrzypczyk niech dostanie. Szczęśniak także zadowalający rodzaj treningu. Tutaj się nad tym nie zwracajmy uwagi. Tutaj dam mu, żeby miał wyższą pracowitość. <clears throat> Zaskakujące, że Walski jeszcze tutaj może coś podkręcić. No proszę, Jakub Serafin także, to też jest na pewno przyjemne. Spróbujemy mu zwiększyć tą obronę. Hajda natomiast już nie jest w stanie nic tutaj zmienić. Okej, Wdowik ulepszył swoje umiejętności, jeżeli chodzi o sztuczki, ma ich 5, więc teraz zmienimy mu to na słabszą nogę. Kacper Michalski, postaramy się, żeby był troszeczkę szybszy. Daisuke przede wszystkim w pierwszej kolejności musi zmienić pozycję na tego ofensywnego pomocnika, a Karol Struski dostaje możliwość zwiększenia swoich umiejętności, jeżeli chodzi o sztuczki, podania oraz dribbling. Potem mamy jeszcze Pau Wiktora i pytanie, co byśmy mu chcieli tutaj dać? Myślę, że postaramy się mu zwiększyć umiejętności słabszej nogi. To będzie dla niego kluczowe, gdyż tych akcji nie ma za dużo, a na pewno wypadałoby, żeby wykańczał je troszkę lepiej. <clears throat> Dodatkowo w trakcie, przed odcinkiem, ja tutaj jeszcze poskautowałem kilku zawodników z wolnego rynku, tych takich 18-19-latków, żeby zobaczyć, jak oni się tutaj prezentują. W związku z tym przejrzymy ich sobie potem, a w trakcie tego spróbujemy jeszcze zakontraktować jakiegoś piłkarza, tak jak mówiłem, <clears throat> boczny obrońca.
Lub, o, ten Olszewski nie byłby taki najgorszy. Można by było od razu tego Eliota wyrzucić, bo jakoś nie jestem fanem tego zawodnika. A zawsze dodatkowy Polak byłby dodatkowym atutem. No i jakiś ofensywny pomocnik, ale to już sobie zobaczymy. Ok, no to myślę, że spróbujemy jeszcze tego Olszewskiego ściągnąć. 760 tysięcy. No to by na pewno było bardzo fajna oferta. Spróbujmy zatem go wyciągnąć za 700 najpierw. <clears throat> 760, ok. 730 i jest twój. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Myślę, że to jest oferta jak za darmo wręcz można by rzec. Ok, rotacyjne występy, zgodzisz się? Nie, godzisz się na ważnego. W porządku, mi to nie przeszkadza. Na 3 lata, 25-latka jak najbardziej. Akceptuję ten kontrakt, no i damy mu tam 2300. Myślę, że powinien się na to zgodzić. Zgadza się, fantastycznie. Kolejny zawodnik w naszej drużynie, myślę, że bardzo istotny transfer, ze względu na to, że wzmacniamy szyki defensywne. <clears throat> Na pewno zwiększamy zgranie zespołu. Elliot, o, faktycznie jest troszkę delikatnie lepszy, natomiast spójrzmy na to. No w obronie jest mocniejszy Olszewski, dlatego wejdzie tutaj do podstawowej jedenastki. Jeżeli nie będzie spełniał założeń i nie będzie grał na tym poziomie, który by mnie zadowalniał, no to oczywiście go zmienimy, ale na razie to tak zostawiamy. No i tak jak mówię, przydałby się jeszcze jakiś środkowy pomocnik, ale to już jest pieśń przyszłości. Tymczasem my sobie odpalimy plan treningowy. Zrobimy to w taki sposób, ok. Dobra, myślę, że wszystkim tutaj zwiększy się to skupienie do końca. Bardzo fajnie. Jeszcze jedną rzecz chciałem zmienić, ale to zmienimy sobie już pod koniec tego okienka transferowego. Mianowicie <clears throat> chodzi o numery zawodników, które przypisane są. To jest taka mała rzecz, ale dla mnie jest bardzo istotna. O, weźmiemy to, żeby się jak najbardziej rozwijał w defensywie. Jest taki dość rosły. No i co? Przechodzimy dalej. Jeszcze jedną rzecz chciałbym zrobić, ze względu na to, że w sumie no tak naprawdę zmieniliśmy kompletnie tą taktykę. To spróbujemy sobie zerknąć na tą strategię. No tak jak mówię właśnie, oni są jednak w rzeczywistości w większości nowicjuszami.
Gdzie jest Gegenpress? O, to jest Gegenpress. Czy tu jest coś jeszcze? <clears throat> Niestety nie, ale okej. No to w takim wypadku sobie tutaj zakontraktujemy tego gościa. I to jest wszystko, na co nas stać. W tym momencie w zasadzie wykrzeczyliśmy się z całego budżetu, który mamy. No ale Stronatiego chcą kupić aż za 850 tysięcy. Zresztą nie dziwię się, bo gościu ma 66 overalla. To jest naprawdę przyjemny, przyjemny wynik. No i co? Przechodzimy do zaproszenia na turniej. Stronati po roku w Puszczy. Nie, to jednak Kacper Piechota. Myślałem, że to Stronati. No ale Kacper Piechota też fajnie, że odszedł, że będzie miał możliwość rozwijania się. Tak jest, Patrizio Stronati także odchodzi, więc obu zawodników, których nie chcieliśmy przedłużać kontraktów, odchodzą. Dobra. Turniej przedsezonowy. Nie jest jakoś mega istotny, ale fajnie. Fajnie, że o tym nas poinformowano i będziemy mogli sobie zarobić jakąś dodatkową kasę. Oczywiście, jeżeli ten turniej wygramy. <clears throat> Zastanawiam mnie, czy dostaliśmy już informację na temat tych zawodników, których chciałem, żeby zostali przeskautowani. Niestety jeszcze nie. Zagramy sobie mecz przeciwko drużynie, która chyba wypożyczała jednego z naszych zawodników. Drużynie, która ma delikatnie słabszy skład od naszego. Natomiast my jesteśmy świeżo po zmianie taktyki. Wygrywamy, zaskakująco wygrywamy w tym spotkaniu. Na pewno jest to bardzo pozytywne zaskoczenie naszej ekipy. Proszę, Pięczek tutaj bardzo ciekawą ofertę dostał. Muszę się nad tym zastanowić. Okej. Widzę, że zostali już przeskautowani niektórzy z naszych zawodników. Myślę, że tego Aleksa Kowalczyka jestem w stanie rozważyć jego możliwość zakontraktowania. I ktoś tutaj jeszcze był. Dawid Bąk, no to to widziałem. I jeszcze jeden kolega. Hyunki Park. Okej. Nie najgorzej on wygląda. <clears throat> A zawsze taki dodatkowy, młodziutki gość by się przydał. No naprawdę mocno, mocno myślę. Zobaczymy. Pójdziemy negocjować te kontrakty. Pamiętajcie też, że to no Marcel jakoś mi nie zaimponował w tym sezonie. 2 miliony, okej.
Zobaczmy, może 1 900 000? To jest taka moja propozycja. Poproszę. Jakby nam za 1 900 000 kupili, to z pocałowaniem ręki oddaję Marcela. <clears throat> To jest naprawdę dobra oferta. To jest naprawdę dobra oferta. W związku z tym trzeba by było na szybciutko szukać jakiegoś bocznego. Dobra, już szukamy, już się za to zabieramy. Wytyczne. Cyk. Lewy obrońca. Na razie zostawimy tyle. Ale możemy też zrobić jakąś taką bardziej szczegółową, drugą ofertę. Obrońca lewy do tego gegenpressingu. Dzień meczowy, Ingolstadt. Cała drużyna jest gotowa, troszkę podmęczona. Wygrywamy drugie spotkanie. No to naprawdę jest już... <clears throat> Już to budzi we mnie chęć zwyciężenia. W związku z tym damy odpocząć wszystkim zawodnikom z podstawowej jedenastki, żeby mieli możliwość rozegrania tego spotkania ostatniego w możliwie jak najlepszej formie. Mam na myśli chodzi oczywiście kondycję. Ok. Wiesbaden. O proszę, wreszcie przyszły te... O proszę, było kilku zawodników takich, że naprawdę można byłoby ich ściągnąć i nie byłby to wstyd. O, Malik Diallo, myślę, że to jest taki gościu, którego naprawdę <clears throat> to już jest za wysoki overall. Bernardo Rodriguez, to też ciekawe. Hugo Godoy. Myślę, że tych zawodników trzeba jeszcze wziąć tak pod lupę i przeanalizować. Nie będę brał oczywiście wszystkich, bo to myliło gdzieś tam nie w taki sposób chcę konstruować naszą drużynę. Natomiast jednego, dwóch zawodników jako takich typowych rezerwowych to byłoby coś na pewno ciekawego. Remisujemy. <clears throat> Nie wiem, jak to będzie się prezentowało w rozrachunku ogólnym. Proszę bardzo, wygraliśmy, także dostaliśmy jeszcze dodatkowy budżet w tym okienku transferowym. To na pewno jest coś bardzo przyjemnego. Ok, został nam tydzień. Zobaczmy, spójrzmy jeszcze raz na nasz zespół. Dwóch bramkarzy. Brakuje nam tego bocznego obrońcy. Środkowych obrońców będziemy mieli trzech, no bo Bąk to będzie odchodził, więc tutaj też by się coś przydało w razie czego. Ten jeden pomocnik też by się tutaj przydał. No i w zasadzie zapolnika moglibyśmy sprzedać i wziąć tego drugiego gościa. Albo kogoś z szkółki. Dobra. No to tak. Ty masz za wysoki overall.
To by nie miało sensu. To jest gościu, nad którym się mocno zastanawiam. Myślę, że weźmiemy tego pana. O, to jest świetny piłkarz ze względu na to, że on może zagrać zarówno na tym środku pola, jak i na środku obrony. Więc będziemy mieli bardzo fajnego takiego zawodnika z możliwością zagrania w zasadzie na dwóch pozycjach. Dodatkowo wysoki, silny. No, myślę, że to jest coś, z czego nie mogę się oprzeć. Nie mógłbym sobie pozwolić na to, żeby nie zakontraktować tego gościa. Bardzo wysoki, rosły, silny zawodnik na ekstraklasę, na zmianę to będzie coś idealnego. Strzał w dziesiątkę, tak jak mówiłem. Spójrzmy sobie jeszcze, co tutaj jest. Tego Hugo Godoya nie będę ściągał, bo to też myli się z pojęciem <clears throat> mojej drużyny. Ten Paul Weber też mnie niestety nie przekonuje do siebie. Jedynego gościa, którego jeszcze spróbuję sobie zakontraktować, jako taką rozrywkę powiedzmy, to będzie ten pan, ten Hyun Park. I jeszcze co by mi się przydało, to jakiś taki napastniko-pomocnik. Gościu, który by mógł zagrać na napadzie, taki techniczny, mały może. Struski za 5 milionów. Nie, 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 nie sprzedajemy tego pana. To jest zbyt, zbyt duży potencjał. Ja go chcę zrobić kapitanem w przyszłości mojej drużyny. On razem z Pau Wiktorem <clears throat> i z Wdowikiem mają stanowić siłę tej drużyny za kilka lat. To jest długofalowy projekt, <clears throat> więc nie możemy go sprzedać. Okej, Park staje okoniem, ale myślę, że i tak go zakontraktujemy. Zapolnik. Możliwość przejścia. Bierzemy to w ciemno. <clears throat> Pau Wiktor nie dostanie zgody. Zarówno nie dostanie zgody także Karol Struski. To są zawodnicy, na których bardzo, ale to bardzo mi zależy, więc nie chciałbym się z nimi żegnać. No i będzie pierwsze spotkanie naszej drużyny z ŁKS-em. No, ciekawe, ciekawe spotkanie. Huh. Czy nam się w ogóle udało w końcu sprzedać tego pięczka? <clears throat> Dalej brak informacji zwrotnej. No ta ekipa wygląda już tak naprawdę mocno. Poza Serafinem i tymi bocznymi obrońcami to tutaj jest naprawdę przyjemnie, naprawdę sympatycznie.
Dobra, zobaczmy teraz jeszcze na naszą drużynę, jeżeli chodzi o ławkę rezerwowych. Tak jak mówiłem, no Diallo i może grać tu, i może grać tu. No tu nie może zagrać, ale może zagrać jeszcze tutaj ewentualnie. Fajnie, naprawdę podoba mi się decyzja o ściągnięciu tego zawodnika, bo on będzie zarówno mógł zagrać właśnie, w zasadzie na każdej pozycji będzie mógł zagrać, którą ja tutaj sobie gdzieś upatrzyłem. No jeszcze tego zapolnika by trzeba było wymienić na jakiegoś takiego bardziej pełnego zawodnika, kompletnego. Spójrzmy jeszcze może na jedną rzecz, na scouting, jak to tutaj wygląda. Czy my dostaliśmy jakichś zawodników, którzy nam pasują. <clears throat> Są to zawodnicy spoza Polski. Mam na myśli, że nie Polacy, źle się wyraziłem. Dlatego póki co nie zdecyduję się na zakup żadnego z nich. Ale jeszcze jedną rzecz zrobimy, zanim rozpoczniemy ten mecz, bo zagramy sobie dzisiaj jeszcze to spotkanie. Skauci. Spróbujemy znaleźć takiego zawodnika ofensywnego, który pasuje do gegenpressingu i który jest stosunkowo młody. On nie musi być Polakiem. <clears throat> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Podoba mi się ta ekipa, naprawdę. Tym bardziej, że to jest tak naprawdę dwóch zawodników spoza Polski, a reszta to jest typowa polska siła. Manpower. Gramy z niewątpliwie jedną ze słabszych drużyn w Ekstraklasie, dlatego tym bardziej jestem nahypowany na to, żeby
Witam Państwa, możemy już zaczynać przegląd
pokazać się z jak najlepszej strony. Po tym meczu sobie skończymy spotkanie, nasze spotkanie i będziemy się widzieć w następnym odcinku. Dopiero. Ale się hypuję na tą ekipę, bo to wygląda naprawdę sympatycznie. Naprawdę przyjemnie wygląda ta ekipa, tym bardziej, że wszyscy są bardzo zmotywowani i chętni do walki. Dlatego rozpoczynamy pierwsze spotkanie w drugim sezonie Ekstraklasy. Czesław Michniewicz za sterami ekipy z Niepołomic. Co więcej, jeszcze jest jedna bardzo fajna sprawa, ale to zobaczycie już w kolejnym odcinku. Drużyna Puszczy Niepołomice wreszcie ma swój stadion. Rozpoczynamy spotkanie z ŁKS-em.
Wdowik już z piłką. Do Yokoty, Daisuke. Piękne do Pięczka podanie. Pięczek. On może się pożegnać z naszą ekipą. <clears throat> Pał Wiktor. Pierwszy strzał i prawie z tego była bramka. No, naprawdę podoba mi się to rozporządzenie gry. Wdowik. Wdowik. Dośrodkowanie na Struskiego. Niestety piłka nie trafia do niego, ale Daisuke dalej z piłką. Czy uderzy? Nie. Do Walskiego. Walski do Skrzypczaka. Oj, ten traci piłkę. No i przechodzimy do kontry dla ŁKS-u. Teżan. Na szczęście zatrzymany przez Olszewskiego, Szeliga, i ten także Olszewski pokazuje się z dobrej strony, gdyż odbiera tą piłkę. Wychodzi już w ofensywie. Bardzo ładnie, zabiera się z piłką. Próbował dośrodkować, niestety mu nie wyszło. Pierwsze 14 minut tego spotkania wygląda naprawdę obiecująco. <clears throat> Szczęśniak, Kryspin dogrywa do Yokoty. Ten z piłką. Niestety nie udało mu się trafić bramki i dotknął piłkę ręką w polu karnym przeciwników, dlatego bramkarz Kołba rozpoczyna od autu, od rzutu wolnego. Yokota, Jokocik, niestety nie udaje mu się przejąć tej piłki, ale Szczęśniak dogrywa, dostaje ją z powrotem. Ciekawe bardzo, Górnik tutaj, znaczy Puszcza ściągnęła dwóch zawodników z Górnika, dwóch zawodników z Jagiellonii. Buduje się ekipa. Piękne podanie do Daisuke. Daisuke, dalej z piłką, Daisuke, Daisuke i gol w debiucie. Niesamowite. Jokocik. Piękny gol. Bardzo ładnie wszedł i wkomponował się w tą drużynę. Debiut z golem w Ekstraklasie w barwach Puszczy Niepołomice. No, był ten transfer taki dość zaskakujący, gdyż no wtedy w tym Górniku naprawdę sobie dobrze radził i wydawać by się mogło, że trafi za granicę. Natomiast zrobił, można powiedzieć, krok w tył. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy ten krok w tył był dobrą decyzją. Tym bardziej, że Puszcza wydała na niego aż 2 miliony euro. To jest jeden z większych transferów w ogóle w historii Ekstraklasy. Taki wewnętrzny, o ile nie najwyższy transfer w historii Ekstraklasy. Więc ciekawe, Puszcza zazbroiła się, no ale też dlatego, że sprzedała naprawdę ogromną ilość juniorów, którzy mieli naprawdę wysoki potencjał. Bardzo ciekawe decyzje transferowe tutaj są podejmowane ze strony trenera Puszczy Niepołomice, które, no, jak widać, skutkują w tym, że ci jedni z lepszych zawodników danych klubów przechodzą do nich. Chociaż no w sumie no nie można powiedzieć, że jednych z lepszych, bo Kryspin, Wdowik i Olszewski to są rezerwowi drużyn.
Z środka tabeli. Tylko Daisuke był <clears throat> tak naprawdę podstawowym zawodnikiem, który dawał jakość. A w Puszczy, no, nie grają może jakoś niesamowicie, ale dają radę. Zobaczymy zresztą, co pokaże ten sezon, bo oczekiwania są naprawdę ogromne. Miejmy nadzieję, że Puszcza sprosta tym oczekiwaniom. Walski do Wdowika, ten do Yokoty. Oj! Myślałem, że popełnili faul, a to po prostu koniec pierwszej połowy. Wiecie, co jest cudowne? Że ja mogę tutaj wprowadzić jakieś zmiany. To jest coś niesamowitego. Czekałem na to cały sezon. A to jeszcze nie wszystko. Bo wierzę w to, że jeszcze kilku zawodników uda mi się ściągnąć do tej ekipy w tym okienku transferowym. Struski, Wiktor do Yokotę. Yokota niemalże drugą bramkę wpakował tutaj w tym meczu. Szkoda. Na pewno szkoda tej sytuacji. Oj, Yokota teraz popełnił błąd. Co z tego wyniknie? Peżan do Pirulo. Pirulo z akcją, napędza ją, dograł do skrzydła, Głowacki, Głowacki do Pirulo. Natomiast tutaj Skrzypczak fantastyczną interwencją się popisuje i wybija piłkę daleko od własnej bramki. Ramirez. Kłódka. Pięczek. Pięczek. Cóż za dribbling Marcela Pięczka. Oj, oj, oj. No tego to się nie spodziewałem. Wdowik dość mocno się zagalopował z tym driblingiem. Podaje do Skrzypczaka. Ten dogrywa do Eliota. Eliot dużo czasu ma i miejsca. Dogrywa tak nieprzyjemnie do Serafina, ale ten udaje mu się przejść z tą piłką. Walski, Struski, Struski do Pawła Wiktora. Wiktor 2-0. 2-0, 67 minuta i no, wygląda to naprawdę ładnie. Wygląda to naprawdę ładnie.
Wprowadzimy sobie drobne zmiany, ze względu na to, że mamy tutaj już dość duży spokój. Pozwolę zagrać nowym zawodnikom. <clears throat> Wchodzi Kacper Michalski i wchodzi nasz najnowszy nabytek na środek obrony. Ależ on jest wielki. Oj, ale dziwne zagranie, bardzo. Zrobił tutaj dużą przestrzeń. Na szczęście Szczęśniak bardzo dobrze się zachował i przytrzymał strefę, którą nie zabezpieczył. Nasz kameruński najnowszy nabytek. 75. minuta. ŁKS przegrywa 0-2. Miejmy nadzieję, że ten mecz w taki sposób się właśnie zakończy. Wdowik do Walskiego, na spokojnie, ten do Szcześniaka. Szcześniak też potrafi wyprowadzić tę piłkę, podaje do Diallo. Diallo. Bardzo ładny przerzut do Michalskiego. Michalski niestety nie wygrywa tej główki. Elliot także został pokonany w pojedynku bark-bark. <clears throat> Widzę, że zakusy ma zbyt duże Diallo do wychodzenia zbyt wysoko w takim ofensywnym pressingu. Kacper Michalski blokuje dośrodkowanie i mamy rzut rożny. Kewin Komar na swoim miejscu i na swoim stanowisku. Bezbłędnie. Paweł Wiktor przyjmuje piłkę, prawie się zabrał z nią. Niestety tutaj zawodnik z numerem 4 to chyba Karol Flis. Był na stanowisku. Mokrzycki. Teżan. Dośrodkowanie do Juricia. Ten z główki z 16 metra to nie mogło wyjść. Dziwne zagranie Komara, no i nasz obrońca wybija to. Tutaj był chyba Szcześniak, żeby na pewno nic się nie stało. 94. minuta, koniec meczu. Pierwszy mecz tego drugiego sezonu wygląda naprawdę obiecująco, także zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. A tymczasem my się już żegnamy. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!